Jest tak naprawdę w pierwszej kolejności w Polsce potrzebny podatek od pustostanów. No bo to jest niesprawiedliwe, że ci, którzy mają i się starają i wynajmują, nie dość, że się starają, to jeszcze muszą płacić podatek od dochodu, od tego kapitału, no bo wynajmują, to płacą ryczałt albo inny podatek dochodowy, a ci, którzy po prostu kupują spekulacyjnie, nie dają tego na rynek i te mieszkania stoją puste, to nie płacą nic poza podatkiem od nieruchomości, który rzeczywiście w Polsce jest śmieszny, bo jest na poziomie no od, nie wiem, mieszkań pięćdziesięciometrowych to są kwoty rzędu pięćdziesięciu, stu, dwustu złotych w zależności od gminy, tak? No więc to rzeczywiście jest bardzo niesprawiedliwe. Więc ja bym zaczął, to, to już przenoszę się powoli w stronę konkluzji, ale ja bym się, ale ja bym zaczął od wprowadzenia pilnie podatku od pustostanów i zobaczenia, co się wydarzy. Bo być może okaże się, że, że to nam pomoże w dwójnasób. To znaczy, po pierwsze wygeneruje jakieś tam dochody do budżetu, a po drugie, no, rzeczywiście się nagle okaże, jak dużo tych nieruchomości zaczyna trafiać na rynek, bo są wykańczane i wynajmowane.